Witam Was, kochani przyjaciele. Proszę Was o wsparcie duchowe, wsparcie materialne, gdyż 19 sierpnia tutaj do ośrodka przyjadą polskie dzieci z Ukrainy. Przyjedzie ich 150 dzieciaków i bardzo zależy nam, żeby dać im tutaj wytchnienie od wojny, dać im polskość, a przede wszystkim nasze kochane polskie morze. Kochani, dziękuję, że jesteście.
Kotek miał czy kotek miał, coś ty kotku miał. Miałem ja miseczkę z mleczka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze by chciał.
Dajmy dzieciom miłość.
Dajmy dzieciom słońce.
Dajmy dzieciom wakacje.
Dajmy dzieciom plażę.
Dajmy dzieciom radość.
Dajmy dzieciom pokój.
Dajmy dzieciom miłość.
Dajmy dzieciom wakacje.
Dajmy dzieciom pokój.
Dajmy dzieciom radość.
Dajmy dzieciom wakacje.
Dajmy dzieciom serce.
Dajmy dzieciom wakacje w Jastarni.
Dajmy dzieciom radość.
Dajmy dzieciom słońce.
Dajmy dzieciom plażę.
Dajmy dzieciom pokój.
Dajmy dzieciom miłość.
Dajmy dzieciom radość.
Dajmy dzieciom pokój.
Dajmy dzieciom miłość.
Dajmy dzieciom dom rodzinny.
Dajmy dzieciom radość.
Dajmy dzieciom pokój.
Dajmy dzieciom polski dom rodzinny.
Dajmy dzieciom radość.
Dajmy dzieciom polski dom rodzinny.
Dajmy dzieciom pokój, dajmy dzieciom radość, dajmy dzieciom plażę, dajmy dzieciom morze, dajmy dzieciom polski dom rodzinny. Fundacja Dobrze, że jesteś.